Szanowni Państwo, nowy militarny eurodług będzie narzędziem nacisku na państwa i zagrożeniem dla ich suwerenności. To będzie dokładnie ten sam mechanizm jak w przypadku K P O. Jeżeli spełnimy kamienie milowe, a rząd będzie podobał się Komisji Europejskiej, to dostaniemy jakieś pieniądze. To nic innego jak polityczny szantaż. Co będziemy musieli oddać w zamian za te pieniądze? Jakie będzie oprocentowanie zaciągniętych pożyczek? Jedyne, co potraficie, to zaciągać pożyczki i przeżerać je na unijną machinę. Planeta już nie płonie, że chcecie stawiać fabryki i produkować broń? Zmarnowaliście lata na Zielony Ład i obudziliście się z ręką w nocniku. Chomika bym wam nie dała pod opiekę, a co dopiero armię, widząc, jak obalacie demokrację w Rumunii. Potrzebujemy pokoju, a nie wojny. Bezpieczeństwo kraju i jego suwerenność zależy od jego potencjału militarnego, a nie wielkiej wspólnej unijnej armii. Ani skrawka więcej naszej suwerenności dla was. Za nasze pieniądze chcemy budować naszą potęgę militarną, a nie Ukrainy. Dziękuję.